Dobry wieczór, dobry wieczór, a w zasadzie jeszcze mogę dzień dobry, dzień dobry, bo <clears throat> przepraszam, spotkanie ze mną o trochę nietypowej porze, bo według mego zegarka na komputerze szesnasta trzydzieści dwa i to ze względu na to, że klientka jedna nie przyszła, więc mówię, żeby czasu nie zmarnować, zrobię dla Państwa horoskop. Horoskop dla znaku byka na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bardzo ważny miesiąc, a w tym miesiącu najważniejszy będzie nów dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie trzynastej trzydzieści cztery. Nie dość, że wtedy całkowicie się zaczyna, bo pierwszy nów księżyca w styczniu, energia całego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, to jeszcze zaczyna się nowy rok, jeżeli chodzi o horoskop chiński i wtedy też wiele osób pyta się, kiedy Pani Magdaleno zrobić rytuał na bogactwo albo kiedy zmienić jabłko w rytuale na bogactwo, właśnie wtedy, dwudziestego dziewiątego stycznia. Rytuał na bogactwo jest na moim kanale, ja go pokazywałam w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Warto poszukać, warto zrobić, wielu osobom się życie odmieniło. A jeżeli ktoś by chciał być w bardzo takiej fajnej medytacji, webinarze dwudziestego dziewiątego stycznia ze mną, to jest webinar na temat celów i medytacja z błogosławieństwami, wizualizacją, aby wszystko to się zrealizowało. A teraz tak, pierwsza karta z przesłaniem będzie z potęgi myśli Louise Hay, później Spiral, Spiral Tarot, a później dla Was, drogie, kochane byki, na cały miesiąc anioł. Więc już koniec gadania, koncentruję się na Was, tasuję karty i pytam się, z jakim przesłaniem powinny pracować byki. Co dla byków będzie ważne, z jakim przesłaniem powinny byki pracować. Co dla byków ważne, nad czym powinny się skoncentrować. I już patrzę. I kochani, przepiękna karta na styczeń, nawet bym powiedziała tak piękna, że nie wiem, czy bym nie zostawiła sobie jej na cały rok. Zasługuje na to, co najlepsze i przyjmuje, co najlepsze. I teraz posłuchajcie, co pisze, co napisała Louise Hay. Mam mentalne i emocjonalne predyspozycje do tego, by cieszyć się dostatnim i pełnym miłości życiem. Mam prawo wymagać tego, co najlepsze. Przyjmuję, to do byków, ofiarowane mi dobro. Przepiękne przesłanie. Zasługuję na to, co najlepsze i przyjmuję to, co najlepsze, tak? Zasługiwać można całe życie, ale tutaj to drugi człon e, przesłania i przyjmuję, czyli już teraz otwieram ręce na błogosławieństwa z niebios w postaci dobrych spraw uczuciowych, nadmiaru własnych pieniędzy i dobrego zdrowia i cudownej kondycji i wspaniałych ludzi wokół Was. To dla byków przepiękne przesłanie byki. Zobaczymy teraz, co w kartach Tarota na trzy sfery życia: uczuciową, finansową i zdrowotną. Tasuję karty, myślę o bykach, mam nadzieję, że byki tutaj są. Napiszcie byki w komentarzach, czy tutaj na żywo, czy pod filmikiem, z której dekady jesteście, czy lubicie to, że jesteście spod znaku byka, a ja tasuję i pytam się, co czeka wszystkie byki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w styczniu. I mamy tak, karta świat, karta cesarzowa i karta e, króla pucharów. Czyli bym powiedziała tak, jeżeli byki otworzą się na świat, tak, niewątpliwie karta świat, to bardzo duży, dużo ciekawych rzeczy właśnie w styczniu może się zadziać w waszych sprawach uczuciowych, a na pewno, nawet jeżeli, no nie wiem, nie, nie stworzycie nowego związku, to na pewno będziecie mieli dowody takiego uwielbienia was, tego, że jesteście ważni dla kogoś, że kogo, komuś się podobacie. Te karty, bo tutaj nie mieliśmy podzielenia teraz, czy to w sprawach uczuciowych, czy zawodowych, również mogą wskazywać, że jeżeli się otworzycie na świat w domyśle, będziecie bywać wśród różnych ludzi, wśród nowych towarzystw, innych niż dotychczas, lub być może, jeżeli ktoś ma pracę związaną za granicą, to otworzy się jeszcze bardziej na zagranicę i na poznawanie ludzi za granicą, ma szansę nawiązać bardzo dobre kontakty, nawet takie zawodowe. No i tutaj na pewno dobry czas do polepszania urody. O tym mówi cesarzowa i cesarzowa z królem pucharów. Bardzo dobry czas do wszelkiego rodzaju twórczości. Wyciągam teraz dla Was trzy karty na sprawy uczuciowo-rodzinne, na sprawy zawodowo-finansowe i na sprawy zdrowotno-kondycyjne. I jeszcze na koniec będzie karta anielska.
Sprawy uczuciowe, dwójka buław, czyli generalnie jeżeli jakiś byk będzie chciał być w związku, a na przykład nie jest, to ja bym powiedziała, nie wiem, co by musiał robić, żeby nie być w związku. Chyba siedzieć w domu i do nikogo się nie odzywać, siedzieć ze skwaszoną minką. Karty na razie pociągniemy tutaj dla byków samotnych. Karty pokazują, że jeżeli byk chciałby mieć bratnią duszę lub kogoś, bo jednak jest to karta ognista, dwójka buław, kogoś do przytulania, kogoś do seksu. Jedni potrzebują głębokich relacji, drudzy niezobowiązujących. Wystarczy, że wyjdzie do ludzi, wyjdzie do ludzi tam, gdzie się bawią, gdzie piją, gdzie tańczą i jest w stanie kogoś, i tu jest karta cesarz, wartościowego, konkretnego poznać, nawet jeżeli na początku byłoby mówione tylko, nie wiem, może tylko na seks, tak? Ale naprawdę jest w stanie kogoś solidnego, cesarz, solidny partner, solidna partnerka, nie musi być to tylko mężczyzna, jest w stanie poznać. I teraz tak, jeżeli chodzi o stałe, o stałe związki, w stałych związkach bardzo dobra energia, myślę, że jak najbardziej wzmocnicie swoją relację, będziecie ze sobą bliżej fizycznie, seksualnie w styczniu, ale również myślę, że będziecie razem gdzieś wychodzić, gdzie mogą być akty zazdrości. Nie wiem, czy byk pokaże, że jest zazdrosny, czy partner byka pokaże, że jest zazdrosny, ale takie momenty będą. U niektórych byków nawet może być zagrożenie zdradą. Trójka pucharów przy dwójce buław nieraz oznacza trójkąt, tak? No, wiele od Was zależy. Idziemy dalej, sprawy zawodowe, królowa buław, czyli w sprawach zawodowych, w sprawach finansowych relacja z kobietą będzie ważna. Ważne, żeby ona była dobra, więc jeżeli szwankuje, to nieraz się uśmiechnijcie, zęby zaciśnijcie i starajcie się być mili, bo jeżeli tak będzie, macie rozwój zawodowy. Może jeszcze niekoniecznie będzie miał on przełożenie na sprawy finansowe, <clears throat> ale na pewno będzie miał przełożenie na takie dostrzeżenie was, waszej mądrości, zobaczenie, że jesteście osobą wartościową, odpowiednią na odpowiednim stanowisku. Gdyby była możliwość uczenia się czegoś w sprawach zawodowych, czy to poprzez doświadczenie, bo od kogoś się uczycie, czy poprzez jakiś kurs, czy, czy w ogóle naukę, to na pewno jest to dobry miesiąc. Jeszcze pamiętajmy o tym, że Słońce jest w znaku Koziorożca, czyli w trygonie do Was. I tutaj w połączeniu z tym kabłanem myślę, że bardzo dobry czas do tego, żeby, jeżeli macie oczywiście taki zamiar, macie jakiś pomysł, żeby porozmawiać z szefem, może się wykazać, może o coś poprosić, to na pewno jest na to dobry czas. Póki co wychodzi Wam jeden z lepszych e, horoskopów. Zdrowotnie, zdrowotnie pierwsza karta nieładna. Dziesiątka mieczy, nawet jakbyście nie byli wróżkami, wróżbitami, to widać, że nie jest ładna. Co ona roz-, oznacza? Jakieś problemy e, zdrowotne, pokiereszowanie. Mogą być to problemy natury psychologicznej, bo jesteście przeciążeni, a mogą być to przy dziesiątce mieczy dolegliwości neurologiczne, najprawdopodobniej związane z kręgosłupem. Ale jeżeli zostanie podjęte leczenie, as mieczy działanie, leczenie, wtedy jak najbardziej wszystko będzie dobrze. Oczywiście wróżka nie jest od leczenia, wróżka od popowiadania, ale wszystko, co jest związane z iniekcjami, nakłuwaniem, byłoby ważne. I czy jesteście w stanie odzyskać moc? Tak, karta moc mówi, jesteście w stanie odzyskać moc. Również gdybyście chcieli jakieś zabiegi, czy kosmetyczne, czy nawet bym powiedziała chirurgiczne, upiększające robić, to ten układ mówi, szczególnie ta karta moc, a wcześniej ten as mieczy, że jesteście w stanie, że jest to dobry czas do tego typu przedsięwzięć. I kochani, yy, dla Was jeszcze karta anielska, przepiękna karta, bardzo ją lubię, pozdrowienia z niebios. Archanioł Azrael mówi, twoi najbliżsi w niebiosach czują się świetnie, uwolnij się od zmartwień i poczuj ich pełne miłości, błogosławieństwo. Czyli twoi bliscy zmarli, mają tam się dobrze, czuwają, chronią ciebie, a jeżeli nie masz bliskich po tamtej stronie, to jesteś i tak pod boską, anielską energią. I tego ci życzę nie tylko na styczeń, ale na cały rok. Dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że polubisz filmik, zasubskrybujesz kanał i może przekonasz się do oglądania codziennych energetyk. Zapraszam, bądź ze mną nie tylko w styczniu. Pa!